Marta Żarnowska, witam serdecznie. W studiu Radia Ziemi Wieluńskiej gościmy już burmistrza Wielunia, pana Janusza Antczaka. Dzień dobry.
Dzień dobry, pani redaktor, kłaniam się nisko wszystkim państwu.
Panie burmistrzu, nie bez okazji się spotykamy. Trwa Europejski Tydzień Regionów Miast, czyli Open Days w Brukseli. Bardzo ważna impreza, o której już na antenie naszego radia mówiliśmy, ale przypomnijmy może, jak to się stało, że znalazł się tam również Wieluń.
No, trzeba korzystać z każdej możliwości dobrej promocji i taniej promocji, czyli warto za jakieś nie swoje niekoniecznie pieniądze bywać tam, gdzie spotykają się wielcy, gdzie przecinają się faktycznie szlaki regionów. Wykorzystaliśmy to jako Urząd Miejski, składając projekt do Urzędu Marszałkowskiego, kiedy ów ogłosił nabór taki właśnie, że w ramach prezydencji Polski jest szansa w ramach Open Daysu faktycznie jakimś projektem się wypromować. Niewątpliwie nacisk główny był na projekt już realizowany. Niewątpliwie takim jest szlak bursztynowy, szeroko rozumiany. To już w zasadzie powoli zbliżamy się do ukończenia i całej tej realizacji, dlatego nasz projekt zyskał akceptację zarządu województwa, no i zaproponowano nam, że faktycznie w ramach promocji województwa możemy poprzez szlak bursztynowy, poprzez szlaki kulturowe pokazać to, co najlepsze. A ponieważ niewątpliwie cały jakby mózg organizacyjny tego przedsięwzięcia jest w naszej gminie, jest w Wieluniu, więc skromna co prawda delegacja, bo w większości jednak to urzędnicy Urzędu Marszałkowskiego, ale w trzy osoby uczestniczyliśmy i odbyliśmy tam te spotkania i oczywiście stanowisko, które było przez nas do przygotowania wspólnie z Urzędem Marszałkowskim, ono miało miejsce.
No właśnie, doskonała okazja do promocji, doskonałe miejsce do promocji. Proszę nam w takim razie powiedzieć, w jaki sposób szlak bursztynowy był tam promowany, na czym to polegało?
No, przede wszystkim Bruksela to serce Europy, gdzie wszyscy się spotykają, a szczególnie w takim czasie, kiedy jest to Europejski Tydzień Miast i Regionów, czyli zjeżdżają się naprawdę wszyscy tacy najważniejsi ludzie jak burmistrzowie dużych miast, począwszy od Aten, Berlina i innych, szefowie promocji, sami marszałkowie, czyli szefowie regionów. I tam zaczyna się ta debata. Najpierw są panele dyskusyjne, to jedna część uczestniczy tam, ale również w samym jakby centrum samej Brukseli zostało rozłożone polskie miasteczko, czyli 16 regionów w Parku 50-lecia w centrum Brukseli stanęło to polskie miasteczko. I wśród tych 16 regionów oczywiście było województwo łódzkie, ale już ten koloryt i jakby przygotowanie było związane z szlakiem kulturowym, związanym z bursztynowym i romańskim, ale niewątpliwie przez Wieluń te dwa szlaki przebiegają. Więc po raz kolejny trzeba było te stroje przyodziać. Ileś tych zdjęć z różnymi i ciemnoskórymi i z różnej, nawet z Azji, uczestnikami tego całego forum spotkać się.
Oczywiście bariery językowe są, ale dzisiaj to też do rozwiązania, bo w większości, którzy byli wytypowani pracownicy Urzędu Marszałkowskiego i od nas posługują się czy angielskim, czy niemieckim, czy francuskim, więc nie było problemów nawiązać kontakt, wymienić wizytówki. Ale co najważniejsze, trzeba się przysłuchiwać, w jakim kierunku w ogóle zmierza Europa, czyli oprócz tego takiej demonstracji, pokazania, co i jak silny jest region łódzki, inne regiony Polski w czasie prezydencji, była szansa posłuchania i przysłuchiwania się czegoś, co w parlamencie się toczyło. Niewątpliwie uznaniem cieszyło się nasze stanowisko. Była wizyta również pani Elżbiety Bieńkowskiej, czyli minister rozwoju regionalnego, która miała możliwość, miałem sam nawet osobiście możliwość zapoznać ją z koncepcją tych szlaków kulturowych na terenie województwa łódzkiego. Mam nadzieję, że owa nasza pani minister, która dobrze się spisywała w tym rozdawnictwie, ma jakąś tam szansę, żeby dalej piastować swoją funkcję, ale oprócz tego dla nas tak de facto było jeszcze bardziej ważne wsłuchiwanie się, w jakim kierunku zmierza Unia w nowym programowaniu, czyli 14-20. To są już najbliższe lata.
No właśnie, zbliża się nowy okres programowania, więc takie rozmowy na pewno też się pojawiały. Jaka tu jest perspektywa?
Dla nas, jako ludzi z Wielunia, była w ogóle rewelacyjna sytuacja, bo ja mówię, że szczycę się zawsze, że człowiek jest tutaj z tych stron, z Wielunia, bo również nasi wieluniacy w różnych instytucjach właśnie tam pracują. I niewątpliwie inaczej się człowiek czuje, kiedy taka osoba jak Karol Reczkin, czyli doradca, koordynator Polskiego Klubu Europejskiej Partii Ludowej, gdzie to są kluby PSL-u, Platformy Obywatelskiej, gdzie ten człowiek ma dostęp do najświeższej informacji, ma kontakty z ludźmi i dzięki takim kontaktom, czyli przyjaciel mojego przyjaciela jest moim przyjacielem i zaczynamy tą jakby przygodę współpracy z Brukselą poprzez już namacalne kontakty. Spotkanie też odbyłem z panem Jackiem Saryuszem-Wolskim, który poświęcił naprawdę ponad półtorej godziny na to, żeby objaśniać, że może tu w Polsce jeszcze nie wszystko rozumiemy, że te rozdawnictwo, które było tych środków przez ostatnie dwa rozdania, one nie było dobre i skuteczne w 100%, ale jest ta szansa, że im szybciej zrozumiemy, że to dobrobyt Unii powoli też już gaśnie. To już nie jest ta sama Unia i nie te same pieniądze, jak było w tych, powiedzmy, ostatnich latach. Dlatego dobre, przygotowane, przemyślane projekty, które będą generowały naprawdę ten zysk dodatni w kolejnych latach, mają szansę. I trzeba się wsłuchiwać w tych ludzi, którzy dzisiaj pracują tam bezpośrednio nad tymi materiałami, które za moment na przełomie kwietnia, maja będą przyjmowane i już będą jakby tym konstytucyjnym przypadkiem, gdzie wiadomo, w jaką stronę zmierzać. Dzisiaj wiemy, że Wieluń ma już walorów bardzo wiele, że ma już doświadczenie i kilkoro pracowników, którzy czy to w starostwie, czy w Urzędzie Miejskim potrafią przygotować i poprowadzić taki projekt, ale jest to nowe wyzwanie i trzeba tej, powiedzmy, tego czasu, żeby się przygotować i wiedzieć, że 3 lata na przygotowanie dobrej koncepcji projektu to naprawdę wcale dużo nie jest. Ale wszystko przed nami.
Wiadomo, że Unia będzie rozdawać inne pieniądze i będzie te pieniądze rozdawać inaczej, ale nie wiem, czy dobrze zrozumiałam, że też to będzie trochę tak, że kto pierwszy, ten lepszy i kto bardziej innowacyjny, ten lepszy.
Ja myślę, że to jest ta sama właśnie przypadek szlaku bursztynowego. Gdybyśmy złożyli ten wniosek, nie wiem, w tamtym roku nie byłoby najmniejszych szans. Ja jak dzisiaj pamiętam przyspieszenie, które na jednej z naradach w Urzędzie Marszałkowskim pani Hipner, wtedy wicemarszałek odpowiedzialna za środki, powiedziała: drogi panie wicestarosto wtedy, proszę pół roku przyspieszyć złożenie kompletnego wniosku, dlatego że tych środków nie będzie nie wiadomo ile. Udało się wygenerować wszystkie decyzje, udało się to wszystko wkomponować w jeden projekt. Poszło. Dzisiaj cieszymy się i myślę, że już mieszkańcy w jakiś sposób dotykają tych wszystkich asfaltów, tych chodników, tych kościółków, tego wszystkiego. Cieszymy się z tego, ale to jest jakby w tych potrzebach naszych wieluńskich i naszego całego jakby regionu kropla, która coś już stworzy. Kropla drąży skałę i warto za przykładem już dobrym, sprawdzonym, kolejnym. Platforma cyfrowa była jedno, szlak drugi, to teraz odwagi trzeba na trzeci. Być może taki, który uda się naprawdę powiązać wiele zadań, ale on musi pracować na siebie latami potem.
No właśnie, może my wyjaśnimy, bo ten projekt kolejny, który Państwo planują, dotyczy Jury.
Tak, powiązanie cech geograficznych, powiązanie cech kulturowych, jakiejś innowacji, współpracy z uczelniami wyższymi. No mamy przykłady. Uniejów jest dla mnie, pan burmistrz Uniejowa, pan Józef Kaczmarek, mój przyjaciel, jest dla mnie górą w tych właśnie systemowym myśleniu. Dlatego staram się czerpać z dobrych wzorców i mam nadzieję, że nawet jeżeli czasami jest mowa, bo burmistrza tutaj nie ma, to burmistrz robi to, żeby w perspektywie czasu, nawet dla tych, którzy dzisiaj jeszcze tego pełnego mojego działania nie rozumieją, żeby potem powiedzieć, to jest tak i to nam się uda. Oczywiście wiara czyni cuda, ale oprócz tego trzeba naprawdę zespołu ludzi, przyjaciół, chętnych, otwartych, żebyśmy się czuli dobrze. Jeżeli gdzieś się nie bywa, to nie liczmy na to, że tutaj przyjedzie, nie wiem, rzecznik praw dziecka czy inny. My z tych dobrych ludzi chcemy czerpać wiedzę. Kto ma dostęp do informacji, kto pierwsze uzyska to, pozwoli to na jakiś rozwój. Dzisiaj wiemy, że są problemy generalnie w całej Polsce i z oświatą, i z innymi problemami samorządy się borykają, ale no, trzeba wypełniać kupony i trzeba być naprawdę na startach w tych blokach niespóźnionym. Jeżeli się zrobi nawet falstart, to można jeszcze korektę zrobić i poprawić. Jeżeli się spóźnimy, dzisiaj myślę, że dużo jest nam gorzej w budżecie Wielunia pewne rzeczy jakby szufladkować, układać, dlatego że my nie mamy tego rozruchu, nie mamy tego zasania jakichś zewnętrznych środków. My dzisiaj polegamy w budżecie głównie na tym, co wygeneruje nasz mieszkaniec, czyli głównie są dochody podatkowe i jakieś nadzwyczajne sytuacje, gdzieś okruchy, które spadają już ze stołu, ale to są już ostatnie, gdzie na pewno my jako urzędnicy Urzędu Miejskiego no, nie zaprzepaszczamy żadnej okazji, chociaż, tak jak powiedziałem, nie jest to już w tej chwili tak proste. Dlatego trzeba myśleć koncepcją i perspektywą 5, 10, 20 lat do przodu. Tak myśli Europa.
Czasem mówi się o tym, że Wieluń z racji tego, że leży gdzieś tam na obrzeżach województwa, ma problemy z dostawaniem pewnych środków, ale może się okazać, że właśnie to nasze położenie, typu na przykład Jura, może sprzyjać temu, że w przyszłości faktycznie takie projekty będzie nam łatwiej realizować niż innym.
Pani redaktor, myślę, że pani dobrze wie, że dzisiaj nie ma problemów przez ostatni rok, żeby tutaj nie bywał marszałek, wicemarszałek, członkowie zarządu. Jest co jakiś czas, jak nie z kulturą związane, jak nie z jakimiś imprezami związanymi, które tak de facto płaci Urząd Marszałkowski, to świadczy o tym, że staramy się ich tutaj, tych członków zarządu, obecnego zarządu, jakby zapoznać i żeby oni czuli, że warto do tego kościółka jeszcze dołożyć, do tego klasztoru, być może do tej drogi. Jeżeli oni tu bywają, to oni muszą się przysłuchiwać. Jeżeli mówimy o kulturze, to oni muszą słuchać, że my za moment chcielibyśmy, żeby również teatr, kino kwitło, a nie na zasadzie takiej, że my będziemy wszystko realizować ze swoich środków. Tego się nie da.
Panie burmistrzu, wracając jeszcze do Brukseli, mówi się o tym, że byli tam politycy, były tam organizacje pozarządowe, byli też na pewno biznesmeni. Pan bardzo często wspomina o tym połączeniu z biznesem. Czy jakieś propozycje wstępne przynajmniej tam w Brukseli udało się zdobyć, uzyskać?
Znaczy, jeżeli chodzi o Europejski Tydzień Miast i Regionów, to jest takie myślenie globalne, mówienie o problemach, które dostrzegają w różnych... Ja nie zazdroszczę na przykład bardzo burmistrzowi Aten. Jest mi smutno na to, co on tam wygłaszał, bo sytuacja jest nie do pozazdroszczenia. Ale są pewne miejsca, gdzie zupełnie jest inne myślenie i cały czas jakby to spotkanie nie było ukierunkowane pod biznes. To spotkanie to było, jak w ramach polityki spójności zaprogramować rozwój wspólnej Europy, żeby ta układanka, te puzzle, które są na dzisiaj przygotowane, żeby one się nie rozleciały, bo jeżeli jeden, drugi, trzeci kraj, tak jak przypadek Grecji, Hiszpanii, Włoch dzisiaj już doskwiera, to Unia może czegoś nie wytrzymać. A na pewno będzie się starała wydać jak najlepiej te pieniądze, które wpływają do wspólnego budżetu. Jeżeli Polska jest jednym z głównych tych, którzy jeszcze mają tą ostatnią szansę wykorzystać jako beneficjent te środki, to to jest czas do myślenia u samorządowców. Nie mogę się zgodzić, że na Forum Kultury na przykład nie ma samorządowców naszego powiatu, w sensie gmin i tak dalej. Tam się też za moment będzie przygotowywać nowe strategie rozwoju naszego regionu łódzkiego i każdy to jest asumpt do tego, żeby mówić i tłumaczyć, co nam jest jeszcze potrzebne, to wtedy marszałek zrozumie, wpiszemy. Jeżeli listę priorytetowych jakichś kierunków i działań i osi zostanie wykonane przez Urząd Marszałkowski i te koncepcje usłyszą i zostaną zaakceptowane tam w Łodzi, to my mamy zielone światło do tego, żeby tutaj wspólnie, nie w rozdrobnieniu, nie w jakimś pojedyncze projekty, to już jest przeszłość. Dzisiaj muszą być projekty, gdzie liczba beneficjentów naprawdę jest w ilość idzie i daje to jakość przetrwania projektu latami i nie będzie generowało strat.
No to cóż, panie burmistrzu, życzymy w takim razie trafnych koncepcji, skutecznych, takich, które faktycznie przyciągną do nas pieniądze unijne i nie tylko oczywiście. No i mamy nadzieję, że takie sytuacje, gdzie Wieluń będzie mógł się zapromować nie tylko w Polsce, ale również za granicą, będzie coraz więcej. Bardzo uprzejmie dziękuję za rozmowę.
Wszystkiego dobrego, dziękuję, kłaniam się Państwu, miłego dnia.
Ja tylko przypomnę, że naszym gościem był burmistrz Wielunia Janusz Antczak.